Cześć, z tej strony Paweł. Chciałem dzisiaj pokazać Wam, jak zamontować ogranicznik kąta otwarcia w standardowym zawiasie Sensys 110 stopni. Dlaczego montujemy ogranicznik kąta otwarcia lub dlaczego czasami ten ogranicznik trzeba zamontować? Standardowy zawias otwiera nam się pod kątem 110 stopni. Jeżeli szafka znajduje się bezpośrednio przy ścianie, niestety front będzie nam w tą ścianę uderzać. Wtedy potrzebujemy zmniejszyć kąt otwarcia tylko i wyłącznie po to, żeby front z uchwytem czy też bez uchwytu nie uderzał nam w ścianę. Można ogranicznik kąta otwarcia zamontować od środkowej strony zawiasu, dokładnie w tym miejscu, natomiast wymaga to ogromnej zręczności. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i prosty sposób można ten ogranicznik zamontować. Wystarczy wyciągnąć zawias z mebla lub też zamontować ten ogranicznik przed montażem zawiasu. Obracamy zawias, lekko go przeginamy i dokładnie, mam nadzieję, że to widać, dokładnie w tym miejscu będziemy montować ogranicznik kąta otwarcia. Ważne jest, żeby ten element, czyli ogranicznik kąta otwarcia, we właściwym kierunku wsunąć go tutaj w to miejsce. Jeżeli będzie w tą stronę, to go nie zamontujemy. Zawsze montujemy go w tym kierunku. Wystarczy, że włożymy ten ogranicznik tutaj. On już praktycznie nam wpadł. Trzeba go mocniej wkliknąć przy pomocy śrubokręta i jest już zamontowany. Zwróćcie uwagę, że od wewnętrznej strony zawiasu delikatnie ten element widać. Test. Zamykamy zawias, nic nam się nie blokuje. Otwieramy zawias, nic nam się nie blokuje. To znaczy, że ogranicznik jest dobrze zamontowany. To jest bok korpusu i front z zamontowanym ogranicznikiem. Ta sama sytuacja bez zamontowanego ogranicznika. Dzięki za Waszą uwagę. Cześć!